I think if we're going to win it, we gotta have a chance to win it this year.
Wydaje mi się, że trzyma mnie w koszykówce wiara i realna szansa na zwycięstwo w N B A. Sądzę, że jeżeli dane jest nam wygrać, stanie się to właśnie w tym roku.
This is probably the best team we've had, uh, since the first year.
To jest prawdopodobnie najlepsza drużyna, jaką Phoenix miało do tej pory od momentu mojego przyjścia.
In the last couple of years, I think we haven't risen to the occasion as far as once we became a marked team, we didn't take ourselves to the next level.
Phoenix, jak wiemy, rozpoczęło od dwóch przegranych. Na razie mają bilans spotkań trzy do trzech.
Uh, so we've made a few improvements. I think it's the best team we had since my first year in Phoenix.
Czy Sir Charles zdobędzie tytuł? Trzeba będzie na to długo poczekać. Kipiący wulkan stał się synonimem M J'a. Nikt nie płonął bardziej chęcią do gry od Michaela Jordana w dniu inauguracji tegorocznych rozgrywek.
Oh, he's worth the price of admission still.
Ciężko pracowałem przez całe lato, starając się powrócić do dawnej formy, by znowu grać tak jak kiedyś w koszykówkę. Nigdy na dobrą sprawę nie miałem okazji udowodnienia sobie samemu, że można coś takiego zrobić. Teraz podejmuję to wyzwanie i wydaje mi się, że wreszcie podołam. Jordan był nie do powstrzymania, rzucając w pierwszym meczu drużynie Hornets czterdzieści dwa punkty. To był bez wątpienia ten stary Jordan, jakiego wszyscy pamiętamy. W trzeciej kwarcie sam ograł Charlotte dziewiętnaście do osiemnastu. Allen Bristow próbował jeszcze zastosować inną strategię powstrzymania Michaela. Tego dnia jednak był nie do zatrzymania.
Some of those uh, hanging shots that he's known for, you know, he's elevating and hung, in the hanging air.
M J wraca do doskonałej formy. To jest cały Michael, jak zawsze, znakomity.
And I think uh, uh, he's getting back to his old basketball form. You know, he looked good out there tonight.
Chicago do tej pory pięć występów, pięć zwycięstw, mimo kontuzji Dennisa Rodmana.
He's amazing. He is absolutely amazing.
A teraz spójrzmy na debiutantów, zwłaszcza na wschodzącą gwiazdę Filadelfii Jerrego Stackhouse'a. John Lucas miał od początku przeczucie, że gracz Uniwersytetu North Carolina ma zadatki, by zostać wielką gwiazdą N B A.
He's special. He got a, a great presence about him. He loved to compete, and from day one, he would not get out of any drills.
Jest wyjątkowy, pewny siebie, kocha rywalizację.
I thought I could be able to keep him out of the restroom, even with his hand being broken.
Od początku nie opuścił żadnego treningu. Myślałem sobie, że mógłbym mu nie pozwolić wyjść na boisko ze złamaną ręką, ale nawet w takich okolicznościach uczy się i potraktowałem go jako rzucającego się na rozpoczęcie każdej gry.
He had every practice, and I played him as a starter in every um, scrimmage and every game. He's done everything anybody else has done, and then some.
Zrobił tyle, ile inni razem wzięci, a może nawet więcej.
House, yes, for his first two in the N B A. The outlet whipped out of there.
W pierwszych dwóch grach Stackhouse pokazał, jak dużo umie, chociaż wie, że przed nim jeszcze długa droga do przebycia, by rzeczywiście stać się gwiazdą N B A.
Stackhouse on the move.
I've been working on my shooting a lot and working on my ball handling.
Pracowałem ostatnio nad skutecznością moich rzutów, czyli nad tym, co zawsze trzeba szkolić.
The same things I always work on, just, you know, sharpening them up for, you know, for this level.
Sądzę, że wiele rzeczy wychodzi mi nieźle.
I mean, I think I, I do a lot of things, you know, pretty well, but, you know, just making me sharpen them and getting them better, there's always room for improvement, and that's the way I'm looking at this, the whole experience.
Można jednak zawsze grać lepiej i tak właśnie patrzę na koszykówkę. Przy wsparciu Stackhouse'a Sixers mogą w końcu pokusić się o występy w playoffs po czterech latach nieobecności.
Maxwell and Stackhouse.
Na razie mają dwa wygrane mecze.
Here's Jerry Stackhouse sparkling in his N B A debut, finishing with twenty-seven points, giving all of us our money's worth.
A teraz bisy z pierwszych meczów tego sezonu. Rozpoczynamy od najefektowniejszych akcji debiutantów. Kevin Garnett z Minnesoty, ten, który nigdy nie grał w N C A A.
And hammering it down is the rookie Kevin Garnett.
Właśnie on. Znakomita asysta Sabonisa.
What a pass by Sabonis.
I numer jeden tego rocznego draftu Joe Smith z Golden State.
Oh, boy. Joe Smith.
A teraz debiutant Los Angeles Clippers Barry.
Howard as a man, it's Wallace.
I Rasheed Wallace z Washington Bullets.
Excellent pass by Juwan Howard.
A teraz cała seria znakomitych asyst. Rozpoczyna drużyna Houston, cała drużyna.
Saved by Houston. Olajuwon over the head to Kenny Smith.
Podanie w podanie.
Quickly up court to Drexler. Chucky Brown. Yes!
Kończy Chucky Brown.
Oh, that Houston fast break is eating Golden State alive. And handled by Baker, who can handle the ball.
Vin Baker wypatrzył Glena Robinsona.
Pops it down. What a play, Vin Baker for Glenn Robinson.
Najbardziej doświadczony Ed Johnson.
What a pass from Eddie Johnson.
I Dale Davis kończy akcję Indiany.
Johnny cuts on McKee's screen.
Stockton dostał podanie od Hornacka, zazwyczaj bywa odwrotnie.
Stockton gets it back and lays it home. Those two guys are killing Seattle.
A teraz slam dunk.
Long lead out. Smith, the animal. Yes.
Smith z Sacramento.
Negro from the right wing.
Dobitka Davida Robinsona.
Through by David Robinson. Stackhouse.
I Stackhouse. O tym graczu już dziś wiele mówiliśmy.
Inside for Sutton. Tony got the block out to M J. Here he goes.
A o nim zawsze będziemy mówić. Jordan.
Power slam.
I na koniec Vlade Divac.
Dunk, Vlade Divac. I do not believe that play.
A teraz to, co najbardziej lubicie. dziesięć najlepszych akcji pierwszego tygodnia rozgrywek.
Five, four,
Three, two,
Numer dziesięć. Penny Hardaway. Podanie do Horace'a Granta w meczu z Cleveland Cavaliers.
Hammers it home, and he draws the foul.
A teraz gwiazda Supersonics, Gary Payton indywidualnie do końca i bezradni Utah Jazz.
In by Stockton in the open court. Double and banks it in. Hey, you gotta love that stuff.
Przechwyt graczy Milwaukee, podanie do Glenna Robinsona, który efektownie kończy całą akcję.
Akcja numer siedem. Penny Hardaway. Popatrzcie, to jest zagranie w stylu Magica Johnsona. Tak grywał w najlepszych latach w Los Angeles Lakers. Podanie do Royala i dobrze skończona akcja.
Numer sześć. Przechwyt debiutującego w Filadelfii Maxwella i kończy akcję
Dumas.
Jimmy Lyon's gonna need a timeout.
Maxwell znakomicie sprawdza się jako rozgrywający.
Sixers lead three, ten points, six to go in the fourth.
No i Dumas również świetny zawodnik. A teraz Scottie Pippen do Longleya. Ładnie zakręcili obroną.
Numer cztery w meczu Atlanta-Orlando. Pierwsze punkty w karierze w N B A Howarda Nathana.
Trudne punkty. A teraz akcja numer trzy. Popatrzmy. Rodney Rogers, tak jak robił to dla Denver, tym razem dla Clippers.
Numer dwa tego tygodnia. Mark Jackson, Indiana.
W trudnej sytuacji, a za chwilę akcja numer jeden. Podobnie, w niesprzyjających okolicznościach. Stackhouse przeciwko Bullets, a przeciwko samemu Muresanowi dwa trzydzieści jeden trafia.
That's what they wanted to see.
Znakomici. A my w tym tygodniu jeszcze spotkamy się w piątek o godzinie szesnastej. Los Angeles Lakers kontra Dallas Mavericks. Zapraszamy.